No co widzę?
Czekaj, zombie gdzieś tam biegnie na górze, tam w lewo.
Stop or I kill you. Give me your item.
Widzisz tutaj dwa czarne domy?
Aha!
No, turla się.
O, widzę, połamane nogi.
Biedaczek.
Biedacze.
Już nie jest biedny.
Dostał.
<laughs> Położył się.
A, nie dostał.
Ruskie, go away. Ej, Rusek mnie goni.
O, widzę typów. Czekaj, zombie.
Gdzie? Wysoko w lesie?
Tak.
Bo tam chyba...
You can't kill me. I have sledgehammer, bitch.
O cholera. To są ci, do których ja strzelałem.
Dwóch. Aha. Kurde, gdyby mi tak...
Ten gość padł. Ten gość padł, do którego strzelałem.
Give me more ammo and I kill you, okay?
To co nam...
Zaawansowany angielski.
Give me more ammo and I kill you, okay?
Dobra, wiesz co ja zrobię? Mów mi, bo ty ich widzisz tutaj przez skopa, nie?
Tak.
To ja zrobię tak, podbiegnę, a ty mi mów, czy oni będą szli w moją stronę.
Dobra. Czekaj, bo ich zgubiłem. Gdzie oni są?
Kurde, laga złapałem.
No u ciebie to normalne.
<laughs> Rusek mnie goni z tym. <laughs>
Czekaj, ja ściągam long scope'a i go wezmę do rąk, żeby na razie wypatrzeć.
Krylix, please. Dobra, powiedz mi, gdzie oni są.
Nie drzyjcie mi się do ucha.
Nie widzę ich.
Ja się śmieję, że... <laughs> Ej, stary, ten Rusek mnie...
Włodar.
Ej, ten Rusek mnie goni z tym padlem, nie? Tym wiosłem, nie? I tak nagle biegnie, biegnie i wymiotuje mnie. <laughs> Z tyłu.
<laughs> Dobra, Ronix, mów mi, gdzie oni są.
Nie widzę ich. Uważaj, bo może będą za tym zielonym domkiem przed tobą.
Ej, macie jakieś żarcie, bo ja biegam do elektro.
Cicho, Krylix, akcja jest.
My tutaj mamy full staff o jednego bombika.
Włodar, gdzie jesteście?
Tam widzisz full staff? O, strzelają, słyszę strzały.
Nie. Ja też.
Gdzie jesteście?
Sniper Hill.
Biegnę tam.
Oni mają repeatera.
O, ej, biegnie typek na plecach tobie.
Repeater.
Tak jak ty biegłeś z łopatą bodajże, albo siekierą.
Widzę.
Yo, dude, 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 dude.
Typoj.
Oh wait, let me put my axe away. Wait, wait, no, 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 no.
Jeśli mam żółty plecak, to ja.
I'm gonna put my axe away.
Go away, go away,
Hold on.
Nie, czerwony.
go away.
I'm putting my axe away.
Jakby co, biegnę do was na Sniper Hilla.
Look. Holy crap!
Dostał?
There's so many people.
Watch out, watch out.
Zabij go.
Ty go zabij. On się nie rusza.
I'm not gonna hurt you, dude. Swear.
Czekaj, każ mu się... Czekaj, każ mu się nie ruszać,
Zombie. Can
Kill him.
stary.
I kill him with my axe?
Weź ty go zabij, bo mi tak celownik lata.
No to kurwa go uspokój i go zabij.
Nie mam jak.
Nie mam jak.
No stary, żebyś zobaczył, jak mi celownik lata, to byś się zgiął.
No a tak, od tego, że stoisz sobie na górce, ci
I have sniper here, I will kill you.
Yeah, I think they're all up on that hill.
celownik lata.
No bo stary, mam zbagowaną postać, zbagowała mi się, to jest DayZ.
No sam kurwa jesteś zbugowany.
Going there.
Stary, ale czemu ty sam nie chciałeś do niego strzelić?
To się nie ruszaj. Dobra.
Bo jak go nie trafię, to wyciągnie siekierę i mnie zabije?
No, nie trafisz z ilu? Z 2 metrów?
Dobra, nie kłóćcie się, bo tylko gorzej forma.
Dziewczyny, przestańcie.
Z tyłu ci robi siekierą.
Cholera jasna, słyszę? Ktoś do mnie strzela, to ty?
Dude, there's a guy like right behind us down there.
Na plecach, ej, gościa masz na plecach z siekierą.
To ty do niego strzelasz czy nie?
Tak, strzelam, zastrzel go.
Bo prawie mnie trafiłeś.
Strzelam! On do niego strzela!
Ej, na plecach masz typa, stary, z bronią.
Dobra, don't worry. Biegnę do was, idę wam pomóc tym typem.
I mi tak ten posrany cel... Stary, ja zaraz samobójstwo popełnię i przylecę po ity, bo po prostu ten celownik mi tak lata.
Dobra, spokojnie, Marian, nie denerwuj się. Ja będę zaraz przy pierwszej straży.
U, stary, widzę full staffa.
Dobra, zabiłem go.
Jakiś typ zabił full staffa. Jak ty jesteś, stary, widzisz po swojej prawej taką szopę? Tam, stary, dwa full staffy leżą. Ten, do którego strzelałem, jeszcze jeden w lesie leży, stary, ja tam podbiegam, jolo.
Serio, to ja biegnę z tobą, ja mam sledgehammera. Ten typ mnie goni, kurde, z Wisłem.
Do lasu biegnij nad polem.
No to jestem praktycznie.
No to ja też biegnę tam, stary, jolo, kurde.
Znaczy, jestem koło straży, jestem na wysokości straży, można powiedzieć.
No, biegnij do takiej szopy nad czerwonymi domkami, zielonymi dwoma.
Taką... No to tam gdzie ja kampiłem.
No to stary, nad tym to jest jak coś.
Dobra, jestem na Sniper Hillu, jakby co.
Cholera jasna.
To ja tam biegnę, stary. To ty...
Ej.
Powiedz mi, Ronik, o jakiej
Ej, czekaj na mnie,
Ej, żeby kurna
szopie mówi?
czekaj na mnie.
Kurwa, wiśnia!
potem nie było, że nie mówiłem.
Trzeszczysz!
Wiem!
No to się nie odzywaj, jak wiesz.
Czekaj na mnie.
Mówię do was, więc a wy do mnie nie odpowiadacie.
No bo stary, teraz jest akcja.
No bo...
Strzelamy się.
Akcja, nie akcja.
Która szopa? Jestem przy czerwonym domku i zielonym.
Ej, czekaj na mnie jest ten. Włodar.
Gdzie?
O jakiej szopie mówiłeś, Ronix?
Zaraz cię zaprowadzę.
Wiesz gdzie ty jesteś teraz?
No to chodź.
No biegnę, za tobą byłem kawałek.
W ogóle ten gość, który za mną łaził, chciał mnie jebnąć siekierą, to się odsunąłem i
Gdzie ty pobiegłeś?
Widzę gracza.
Gdzie?
Jak na polu to ja, jak na polu to ja.
Gdzie?
Jak na polu to ja.
Teraz podbiegasz do szopy?
Włodar, odzywaj się.
Tak, dookoła czerwonego domku.
Tak.
Masz prowizoryczny ten? Plecak?
Ja mam.
Aha, dobra, to ty jesteś.
Repeater leży. Chodź, stary.
Ej, widzę tych full staffów w środku. W tej szopie, koło czarnego domku jest tutaj jeden leży typo.
Gdzie?
Tak? To wiesz, lutuj ich. Chodź, biegniemy, biegniemy.
Gdzie ty jesteś? Dobra, Ronix.
Znaczy to nie jest full staff, ale
Ale na
Prowadzę, czekaj przed nami.
jakieś ciuchy ma.
pełnej tak? Tam o, przy tej szopie leżą?
Chodź. Tak. Tak, dwa full staffy, hunting i tortilla bodajże. Jakieś zielone plecaki.
Ej, ja mam hungry na pomarańczowo, gdzie wy jesteście?
Przy szopie tej u góry.
Przy szopie nad elektro.
Tam koło pomarańczowego domu?
O, widzisz? Jeden na drodze leży.
Tak, tak. Czekaj.
Aha. Ten tam gdzie jest taki czerwony daszek, ta szopa taka duża.
Tak, tak, tak.
To już tam biegnę.
Ta piętrowa, nie?
Macie... No macie jakieś żarty dla mnie, bo ja z głodu umieram.
Czekaj, bo to są full staffy.
Mam trochę żarcia, jakbyś chciał. Dobra, lutuj go.
Macie plecak jakiś dla mnie? Obojętnie jaki.
Nie, na razie jest...
Lutuj go, ale się połóż.
Biegnę już tam, biegnę drogą,
Czekaj,
Połóż się,
nie?
nie lutuję go już.
Ronix, połóż się i go lutuj.
Czekaj, tam wszystko porujnowane jest. Tu był gdzieś jeszcze jeden.
Ej, wy tutaj we dwóch biegacie koło drzewa?
Gdzie koło drzewa?
No koło tej szopy w drzewach jest jeden typo.
Tak, tu jest jeszcze jeden trup. To jest Bambi.
Już biegnę do was. Mam starving.
Ło, nie, wcale taki Bambi, huntinga miał, biorę tego huntinga.
Gdzie ty masz to wszystko? Tutaj masz.
Jakie bronie mieli, bo ja nie mam nic.
Który osłaniaj.
Dobra, biegnę, już jestem.
Plecak jest cały mój, stary, mi się to przyda.
Dobra, ale ja w ogóle żarcia nie mam, jestem żarem. Dobra, już widzę te pierwsze ciało na drodze, podbiegam.
Nieźle, nieźle.
Biorę tego tortilla czy huntinga, coś. Co to on miał.
No dobra, on jest zrujnowany, ja jestem na prawo twoje.
Woda, byłem na Sniper Hillu i was nie ma. Gdzie jesteście?
Tam dalej to jest.
No bo przecież kilka razy mówiliśmy, że obok szopy nad elektro.
MP shotguna. Dobra, biorę wszystko, co on miał.
Uwaga, bo tu są jeszcze chyba typy.
Ja, tutaj typo mnie gonił, wiem, to na pewno.
Połóż się. No co ty tak na środku? Ciulu ty.
Jolo.
Tutaj masz jeszcze trochę itemów.
Której szopy nad elektro?
Jest jedna szopa nad
Ej,
Jedzonka poproszę.
elektro.
chodźcie, chodźcie do szopy. Chodźcie do tej dużej szopy.
Czekaj, bo ja żarcie bym potrzebował, bo zaraz będę z żarcia ginął.
No dobra, to zaraz.
No oczywiście, lud.
A tutaj masz Mosina.
O! Gdzie jest Mosin? O!
O.
Hmm.
Czekaj.
Be happy. Don't worry.
View context. O, Mosina wezmę. Nie mogę wziąć.
Dobra, szybko.
Kto z was ma tego Magnuma, bo mam ammo?
Nie.
Ja zginąłem z Magnumem.
Ja też mam. Dobra, chodźcie, biegniemy, chłopaki. Ja was...
O, dobra,
Chwilę.
O, repeter.
Mosina wziąłem.
Repeter wali.
Gdzie? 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 Skąd?
Tutaj gdzieś od góry. Chodźcie, chłopaki, do szopy.
Dobra, ja biorę tego shotguna.
Dobra, szybko.
To wiesz.
No, wtorek, czwartek, a co?
Gdzie słyszałeś repeatera?
Tam od góry, słyszysz?
Kałach, kałach, kałach.
Nie, to był repeter.
Aha.
Wiktor, kurwa, wypierdalaj, bo nagrywam.
Dobra, to tam w szopie sypnij ktoś żarciem, poproszę.
Dobra, chodźcie do szopy.
Lecimy.
Dobra. Czekaj już. Zamienię tylko sobie na shota. No dajesz, dajesz, zamieniaj. Don't be a stupid bitch.
Czekaj, biegnę tutaj do domku.
Jak wbiegniecie do szopy, jestem na prawo. Za kartonami.
Słyszę ciągle tego repetera.
No w sumie też teraz usłyszałem trzask.
Czekaj, ja tutaj wbiegnę sobie. Don't worry.
O jest, słyszę, słyszę, coraz bliżej jest.
Dobra, słychać, słychać. A odkąd słyszysz?
Dobra.
Od miasta, czy gdzie?
Wiesz co, tutaj obok nas jest góra, ten. Ty biegniesz czy jak pizda chodzisz?
Biegnę.
Jak pizda chodzisz.
Dobra, poproszę żarcie, bo mam hungry na
Dobra, chodź.
Chodźcie tutaj do tej szopy.
pomarańczowo.
Coraz bliżej, coraz bliżej, chodź tu.
No.
Ronix, ty pilnuj, ty pilnuj, Ronix.
Masz tu jedną puchę, ci dalej dropam.
Masz czym otworzyć?
Z drugiej strony podbiegam.
No, nożem. Ale mi nie po...
To masz to i to.
O, dziękować. O, dziękować, hojny człowieku.
To ja sobie...
Wszystko im porujnowali.
No ja to mam Huntinga Warn, więc...
Ale ten typ ma wszystko. Ja bym wolał tego shotguna, bo mam longhorna. Da mi ktoś trochę ammo do longhorna?
No
Bo mam tylko dwa.
Mogę dać ci troszkę.
ja ci zaraz dam.
Czekaj, tu masz to.
Chociaż ja w sumie nie mam za dużo do Mozina. Czekaj, zesplituję.
10 pocisków.
O, o, dziękuję.
Load.
Zbawca. To i wszystko wywalam.
Słuchaj, ja mam tego trumpeta, jakbyś chciał.
Nie, ja wezmę tego shota, wiesz?
Dobra, biegniemy w górę, chłopaki.
Tylko go odbuguję.
Chodźcie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Czekaj, czekaj jeszcze, czekaj, jeszcze tylko shotguna.
Ronix.
Dobra.
Gdzie tak ci śpieszysz się, idiota?
No bo ja stary jeszcze bym chciał jakieś ciało tutaj zlutować albo zastrzelić kogoś. Ja to by było takie...
Taki młody, a już myśli o morderstwie.
<laughs>
Już? Najedzony?
Czekaj, tu też jest jedna puszka.
Ronix, gdzie ty jesteś?
On jest tutaj po drugiej stronie.
Jeszcze sobie zamienię na tego shotguna.
Jak po drugiej stronie?
No po drugiej stronie szopy.
Ale w szopie? A, widzę cię.
Tu.
No.
Dobra, jeszcze zamienię sobie shotguna, panowie, don't worry.
Dobra.
Dobra, ja już lecę z tym. Z Kronicy. Zombie tu stoi.
Nie. Ja jestem thirsty.
Już tego szuta i spadamy.
No nie mogę, może tego ty weźmiesz Kryszota, bo ja nie mogę. Co? Dobra.
Dobra, idziesz z Mozinem, ho.
Czekaj, może ja dam radę. Nie no, też nie mogę. Zbugowany chyba.
O, Mozin!
Gdzie? Słyszałeś czy...
Słyszałem od góry, od góry, od góry.
Ale w nas? Ale w nas słyszałeś czy ogólnie?
Teraz nie...
Nie, słyszałem ogólnie od góry. Kurwa lagi. Zombie. Dawaj do czerwonego zombie.
Też słyszałem. Idziemy ich ubić.
W domku. No, to jest od góry, co nie?
Mhm.
Dobra, to ja załaduję Mozina.
Kogo zombie bije?
Nie wiem.
Nie nas.
Do mnie, do mnie.
Dobra.
Ja nie słyszałam Mozina od góry, ale okej.
Ja słyszałem.
Ale gdzie jesteście?
Poszli, idziemy tutaj. Krylix może tak bardziej do lasu tutaj chodź.
Zombiak.
Gdzie?
Przede mną.
Gdzie?
A tutaj... Dobra, chodź, chodź Krylix ty. Ej, ale nie sprintujcie. Nie sprintujcie, nie sprintujcie. Jakby oddali jeszcze kilka strzałów, to byłoby dobrze.
Lepiej, żeby nie w nas.
No, nie w nas ogólnie. Łatwiej ich namierzymy.
Mam nadzieję, że zaraz heada nie dostanę, bo po prostu szału dostanę.
Oj tam. Postać mi się zatrzymuje, jak się...
Gdzieś stąd było słychać, co nie?
No tak troszkę na prawo jeszcze mi się wydaje. I wyżej.
No wiem, wiem, wiem.
Wiśnie, jak u ciebie tam?
Co?
Uważajcie, żeby to glili nie było.
Jak u ciebie tam? Dzieje się coś?
A co ma się dziać u mnie?
A co się może dziać? No coś strzelają, nie?
Chodzimy?
Ma ktoś później picie?
Nie.
Ja mam kantynkę, więc możemy potem podejść gdzieś.
Ja mam kantinę.
No pompa jest w elektro, ale w elektro trochę. Ale to...
Teraz uważnie obserwujcie korzenie i krzaki, nie?
No.
Ronix, gdzie ty jesteś?
Za tobą.
A, ty masz huntinga. To ty masz ten, Krylix Tortille, tak?
Jeżeli...
Ta.
Gdzie ty jesteś?
Gdzie jest Krylik, tak a propos?
No właśnie.
Na lewo tam bardziej.
A, jeszcze dalej poszedłeś, wyżej, tak?
Nie, poszłem trochę bardziej na lewo.
Aha, dobra.
Nie chciałem tak na pod górkę, na prawo.
Rozdzielamy się, żeby nie jednym krągiem biec, tylko w trzech różnych pozycjach.
Mhm.
Chyba słyszałem, jak ktoś Magnuma ładował, albo mi się wydawało.
No ja też, znaczy ja słyszałem ogólnie,
Ja też słyszałem.
Ja też, splitowanie.
jakby ktoś ładował.
Splitowanie.
Krylik skucni, Krylik skucni. Ronix, sorry, Ronix.
Baronik.
Ja też biegałem na shifcie.
Fu. Takie macie podobne niki, że mi się mylą cały czas. Gorzej jak gościu leży w choince, to wejdziesz w niego i nawet nie ten. Hehe, dziwnie to zabrzmi.
No i tak przechodzę sobie i on mi tak w pysk celuje, co ja takie don't shoot me, man.
No, raczej stąd by nie strzelał do miasta, bo nie widzi. Mi się wydaje, że tam musi być gdzieś bardziej nieodsłoniętej przestrzeni, gdzie widać elektro.
No, niżej. Ja schodzę.
Ja myślę, że to bardziej od lewej strony było. Nie słyszałam pocisku, ale tak na logikę, nie? Bo musiałbym widzieć kogoś, żeby strzelać.
No mi się wydaje, że mniej więcej stąd to było, nie?
Ja schodzę, bo ci się nie opłaca się... Ty czekajcie, mi się wydaje? Ja tam kogoś widzę na środku pola.
Zombie biegnie do nas. Chyba do nas.
Ja biegam przy drugim lesie. Bardziej gdzie widać szopę.
Zombie biegnie bardziej ode mnie na lewo, to Ronix do ciebie.
Nie wiem, chyba to.
Stąd już bardziej by było widać, kurde, te... A jak to teraz, gdzie ja tutaj biegam?
Do ciebie pobiegł?
Ja.
To na pewno musi być gili, albo po prostu ma dobry kamuflaż.
No wystarczy, że ma gorkę zieloną, dobry, akurat do tego terenu, nie?
Albo...
Ja mam gili. Co zrobiłem?
Tak? A gdzie jesteś?
Jojo, na całe ciało, nie?
Nie na całe ciało, ale na głowę.
No.
Dobra, chodźcie do tego, tej szopy.
Do szopy?
Tak.
Jeszcze po drodze jak zbiegam, obserwuję, czy w krzakach nikogo nie ma.
Znajdziemy go za dużo drzew.
Wiecie, ile tu trupów znalazłem po drodze?
A gdzie jesteś?
Ile?
3, jak nie 4.
A gdzie jesteś?
To dużo.
Bambiki czy full staffy?
Bambiki albo pół bambiki pewnie.
Pół bambiki.
Ej, a gdzie jesteś, Wiśnia?
Z gór schodzę na razie.
Z jakich gór?
A to...
Dobra, widzę cię, woda.
No ja na twoje lewo byłem, nie?
Dawaj do tego domku i biegniemy do miasta.
Poczekaj, spróbuję jeszcze raz ten. Ty masz tego kantina...
Obydwaj mamy.
Ale...
Pustego.
Aha, pustego. A nie ma shifta.
Czekaj, może w tym domu... Ten domek był zamknięty, otwarty. Ktoś z was go otwierał?
Wiem, ja go zamykałem.
Aha.
Ej, wy... Aha.
Możliwe, że to ja. Idę teraz do sklepu, więc...
A to nie grasz z nami, Wiśnie?
W sensie do
Wy rozmawiacie
Zombiak.
sklepu w grze.
między sobą, więc...
Czyli no możesz być, tylko my cię wtedy uciszali, bo było akurat ten, zaczynała się jakaś akcja.
Dobra, nie chcę grać, to nie, no Jezus Maria.
No dobra.
Jezu, ja nie powiedziałem, że nie chcę grać, tylko że ten...
Dobra, biegniemy do miasta.
Ma ktoś puszkę, którą daje dużo picia albo kantinka pełnego?
Ma w napisie.
Dziękować. Jesteś moim zbawieniem.
Tak na środku placu. Świetny pomysł, chłopaki.
Dzięki. Ja się będę krzyczał, ja piję, ja piję, ja piję.
Kurwa, co zajęło.
Hello, I'm drinking the canteen, my friend.
Idiot.
Don't worry,
A wy gdzie jesteście tak właściwie?
I'm not angry kid.
Dobra, dobra.
Nie.
Ej!
Jezus Maria, jakie jeło.
Dawaj.
Przy szopie.
Na samym, samym
Dobra, biegniemy, chodźcie.
A ja nie wiem, wiesz ile tu jest shop?
polu. Na samym,
Biegniemy
Jedna.
samym, samym polu.
drogą w dół na razie.
Kurwa. A ja nie wiem, gdzie to jest.
Ej, biegnie z nami Włodar?
Koło fabrycznej straży.
Włodar.
Ja
No biegnę za
Taka jest droga.
pierdolę.
wami.
No patrz, jak patrzysz na straż fabryczną, po lewej stronie tam trochę dalej, koło takich drzewek, będziesz miał taką drogę, my już
Na lewo wysoko.
Dobra, biegniemy do miasta już.
zbiegamy na dół. Ja mam wszystko zrujnowane. Wszystko co mam na sobie zrujnowane.
Bo
Ja mam
Oprócz...
wziąłeś lód gościa, który leżał martwy?
5.
<laughs> No, sorry.
Może dlatego?
<laughs> Tylko buty miał dobre.
Ej, nie wiem dlaczego miałem shotguna ustawionego na 300 metrów.
<laughs>
Bo lubisz.
Bo lubi snajpić z shotguna.
Snajpie, ej stary, typek biegnie.
Ten, ktoś z was ma shotguna?
Ja.
Nie.
Ej, to chwilę, chodźcie tutaj do tego nie, gdzie jest ten domek?
Znaczy ja nie mam. Zielony tutaj, o.
No do zielonego wejdźcie, bo to tam leży ciało gościa, ja go ubiłem.
Ja nie oddaję ammo do shota.
Tam ammo jest, możecie, weźcie sobie, co tam posortujcie.
W środku domku?
Mhm, w tym.
Ale znikło na pewno.
Nie ma.
Nie ma?
Znikło. I żarcia też nie ma. Lipa.
Cholera.
Ja głodny jestem, ja głoduję. My friend.
Don't worry.
Dobra, spadamy.
Ja mam longhorna, ja tutaj już snajpię wszystkich.
Pewnie, pewnie.
Spadamy do miasta. Gdzie jesteście?
Ja jestem w szkole.
Okay.
W szkole?
Esz.
No.
Tra-la-la-la-la.
Góra szkoły jest czysta. Idziemy na szpital?
Można.
Czekaj. Widzę gracza na snajper tym.
Ilu?
Na górce snajperów.
Z której strony? Wow! Dostałem!
O, do nas, do nas!
Dostałem!
Schowajcie się do pomarańczowego budynku.
Dobra, bandażuję się, jestem połamaną
Gdzie on był?
Ręgę. Ręgę.
rękę.
A nie, to nie był gracz, to zombie. Leżę. Od pola, od pola, od pola. Od tego pola, od którego przyszliśmy.
Słyszę.